Cześć, witam Was na kanale Piłka i Kosz. W ten piękny dzień za nami kilka meczów pre-season, w których zobaczyliśmy młodych zawodników, zawodników, którzy co rok próbują w pre-season, zawodników, którzy byli w zeszłym sezonie debiutantami i oni pokazali, że są dużo lepiej przygotowani, to są już zawodnicy NBA. To naprawdę ten rok w NBA pokazuje, jak oni są dobrzy po takim roku gry. To jest ogromna różnica, ale też mieliśmy polski akcent Olka Balcerowskiego w Bostonie, no ale na ustach wszystkich przede wszystkim był Victor Wenbanyama, zawodnik San Antonio Spurs, numer 1 draftu, jeden z największych prospektów i najbardziej hypowanych graczy ever. I ten zawodnik w pierwszym meczu zawiódł. Cały internet zaczął wyzywać, pisać, że to jest bust, że to nie będzie, że to jest kolejny niewypał, że on jest za chudy, że sobie nie poradzi. Rzucił 9 punktów, 2 celne rzuty na 13 oddanych, więc naprawdę skuteczności były fatalne. Ale wszystko robili, żeby go zatrzymać i to był jego debiut. Miał do tego 5 bloków, więc można powiedzieć, że w defensywie spisał się. Przecież nie zagrał też dużych minut. Okej, ale internet już płonął. Już była narracja, że jest skończony, że jest słaby. Śmieję się z takich komentarzy, z takich, ale taki jest świat, na tym to polega. Jak dzisiaj jesteś dobry, jutro grasz słaby mecz, to jesteś słaby, po prostu. To, co dzisiaj zrobisz, to jest tylko rozliczane, więc Victor Wenbanyama w drugim meczu 27 punktów, pełna dominacja. Robił co chciał, łapał piłkę, był agresywny, no i pokazał ten potencjał. I co? I znowu narracja w drugą stronę, że będzie najlepszy w historii NBA, najbardziej od czasów LeBrona Jamesa, Shaquilla O'Neala hypowany zawodnik, który wchodzi do ligi 3 sprosta. Mam nadzieję, że tak. Ja jestem zupełnie po tej stronie, tak jak Jeremy Sochan, bo on razem z nim będzie grał nasz Polak, rodzynek w tym momencie, bo ciągle Olek Balcerowski nie jest graczem NBA, ale gra dla Boston Celtics w Summer League i też miał fajne momenty. Rzucił tam w jednym meczu 11 punktów, rzucił także buzzer beatera z jednej nogi niczym Dirk Nowitzki. Więc Olek Balcerowski także zmienił swój imidż. Zmienił zupełnie włosy, ma te tatuaże, próbuje być bardziej agresywny. Kto wie, może dostanie gdzieś kontrakt. Kurs na to widziałem w polskich bookmacherach jest 4, czyli dość wysoki, ale nigdy na to nie patrzę. Wydaje mi się, że jakąś szansę ma, chociaż nieduże, to myślę, że gdzieś tam do NBA może trafić. Może później, może nie teraz od razu, ale gdzieś tam Olek niech wraca do Europy i gra w najlepszych klubach, a potem jeszcze ma szansę na grę w NBA. Kolejny zawodnik z polskimi korzeniami, który chce grać dla reprezentacji Polski, Brandin Podziemski. Zrobił prawie triple-double dla Warriors. Dla Warriors, do których dołączył Chris Paul, którzy znowu będą jednym z faworytów. Curry, najlepiej zarabiający zawodnik w NBA.
Po raz kolejny razem z Draymondem Greenem, Klayem Thompsonem i tym razem właśnie Chrisem Paulem będą próbować zdobyć mistrzostwo. Czy uda to im się? To się okaże, ale Brandin Podziemski to jest zawodnik z polskimi korzeniami, który zagrał na prawie triple-double w meczu Summer League. Widać, że tam brakuje w defensywie jemu sporo i tu może być problem. Ale w ataku naprawdę umie i wykreować i naprawdę już jest przygotowanym graczem, bo Warriors nie brali już młokosów. Wzięli gracza, który 4 lata spędził w koledżu, więc spokojnie to jest zawodnik przygotowany do gry i do pomocy tym największym gwiazdom w Warriors. No więc Podziemski, Olek Balcerowski i Sochan będzie mieli naprawdę świetny sezon. Summer League właściwie się skończył, bo Wenbanyama przestał grać po tych dwóch meczach. To od razu spadło zainteresowanie, ale w Las Vegas nadal trwa turniej. 7 dni on trwa. Zresztą zobaczcie sobie, kto widział w ogóle coś piękniejszą halę niż ta z LEDów stworzona w Las Vegas? Bardzo to fajnie wygląda, ale to nie będzie hala w przyszłości Las Vegas, które dołączy kiedyś do NBA. To będzie zupełnie nowa hala, bo tam oczywiście to jest taka hala na teraz, na Summer League. No więc tutaj w dzisiejszym materiale będzie o tych zawodnikach, o drafcie, o Wenbanyamie muszę powiedzieć więcej, ale Sochan, o nim także. Tak jak mówię, tutaj na tym kanale będziemy nagrywać o zawodnikach, o drafcie. Zaraz będziemy przecież mieli tyle, mamy materiałów o piłce nożnej, bo przecież pre-season startuje. Tutaj także, ale tutaj, żeby ten kanał się rozwijał, musicie mi w tym pomóc. Potrzebuję łapki w górę i najlepiej, żebyście zaobserwowali ten kanał, żebyście nigdy nie opuścili moich filmów. Wtedy algorytmy YouTube'owe pomogą, żeby ten film trafił do większej ilości ludzi. Mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję i lecimy z tematem dalej. Victor Wenbanyama, zawodnik San Antonio, największa teraz gwiazda, o której będziemy myśleć, oglądać. Jeszcze w dodatku gra przecież z Jeremym Sochanem. Będziemy sobie jego obserwować. No, okazało się, że nie ma tych 225 cm, tylko 220 na samym końcu, ale to nadal jest bardzo dużo na to, jaki on jest mobilnym graczem, jakim on jest zawodnikiem, że on umie i kozłować, i ruszać się, niski środek ciężkości. Naprawdę wygląda niesamowicie. Oczywiście musi popracować nad muskulaturą, nad siłą, nad masą. Wtedy pewnie straci minimalnie jakieś te, ale najważniejsze, że od samego początku jego kariery był przygotowany do gry w NBA i żeby omijały go kontuzje, tak jak wszystkich wielkich zawodników, którzy gdzieś tam nie sprostali w przeszłości, którym albo plecy, albo stopy, albo inne kontuzje kolana nie pozwalały na kontynuowanie kariery. Tutaj Victor Wenbanyama bardzo spokojnie na pewno będzie wprowadzany przez San Antonio Spurs i Grega Popovicha, legendarnego coacha, który właśnie przedłużył o 5 lat, a już jest takim dziadkiem, już jest jednym z najstarszych przecież, oczywiście najdłużej w NBA, ma przecież 5 mistrzostw i on, czy 4, już teraz się sam pogubiłem, ale Greg Popovich przedłuża San Antonio Spurs o 5 lat na kwotę 80 milionów dolarów. To jest też pokłosie tego, ile dostał Monty Williams, jego uczeń, notabene kiedyś wysłany przez Popovicha, ile było tych zresztą trenerów, coachów wysłanych przez Popovicha do ilu znalazło pracę w innych klubach NBA, to tutaj nie zliczę.
Greg Popovich to jakby cała historia, to jest fajna historia, że on dalej przedłuża tą swoją historię w San Antonio i będzie prowadził tego Wenbanyamę i Sochana i tych innych młodych zawodników. Ja liczę, że w tym sezonie San Antonio będzie walczyć o playoffy. No i każdy mecz w sumie myślę będziemy oglądać. Wczoraj także oglądałem kolejny mecz Summer League. Już nie grał Wenbanyama, oczywiście Sochan się wypowiadał, bo on prawie wszędzie się wypowiada. To mi się też podoba, jaki to jest otwarty zawodnik, jaki naprawdę też z dystansem do siebie i wczoraj takie coś trochę się śmiali z niego, bo coś tam powiedzieli, że coś tam niby Popovich mu powiedział, nikt w to nie uwierzył, ale on takie lubi sobie czasem robić jaja. Mówił tak, że oczywiście będzie sobie zmieniał kolory włosów, ale tutaj tak kluczowa sytuacja, że Popovich dalej w tej kulturze będzie kontynuował tutaj pracę i pod jego okiem Wenbanyama pewnie spokojnie rozwinie skrzydła, może jak Tim Duncan tak samo szybko. Kto wie, zobaczymy, bo tak szybko było, że Duncan już na drugi sezon grał w finale Zachodu, więc w pierwszym sezonie, a w drugim już chyba zdobył mistrzostwo NBA, Tim Duncan. Tutaj cała kultura San Antonio to jest kultura zwycięzców, kultura, która naprawdę drużyna, która jest bardzo poukładana, więc tutaj miejmy nadzieję, że zdrowy Greg Popovich, bo naprawdę ma sporo wiosen już za sobą, będzie kontynuował pracę i będzie rozwijał tutaj San Antonio i doprowadzi ich do playoffów. Fajna ta historia, no mówię, Monty Williams dostał ten kosmiczny kontrakt, no to Greg Popovich musiał również dostać bardzo dobre pieniądze, 80 milionów za 5 lat. To jest świetny kontrakt dla Grega Popovicha i fajnie, że tutaj będzie prowadził dalej to San Antonio. Wenbanyama, ja jestem spokojny o jego rozwijanie się w takim razie w tej drużynie. Jestem też spokojny o Sochana, dobrze, że nie poszło żadnego, że nie poszedł jakiś trade z Lillardem, którego tutaj oczywiście nie chcę. Oni tutaj mają, podpisali fajnych młodych zawodników. Summer League dalej trwa, można sobie oglądać, oczywiście bez Sochana, bez Wenbanyamy, ale dalej San Antonio możemy sobie oglądać, ale także inne drużyny. Tutaj taka fajna sytuacja, wczoraj grali właśnie przecież przeciwko Waszyngtonowi sobie mecz. No i grał przecież Coulibaly, o którym sam Wenbanyama mówi, że to powinien być top 5 draftu, no i kto wie. To jest oczywiście bardzo surowy zawodnik, ale atleta niesamowity. Wczoraj parę fajnych bloków Coulibaly z Waszyngtonu. Oczywiście droga przed nim długa, zanim zostanie jakimś szanowanym pewnie graczem NBA, ale kto wie, ma duże szanse właśnie w waszyngtońskich warunkach, tam naprawdę nie ma kto za bardzo grać. Notabene Jordan Poole tam wygląda bardzo smutny na tych zdjęciach, ale jestem spokojny o to, że Jordan Poole będzie miał dobry sezon, że tutaj ma, nawet wydaje mi się, że będzie All-Starem, a na zdjęciach niekoniecznie musiał być uśmiechnięty. Może akurat miał zły dzień. Niekoniecznie dlatego, że trafił właśnie tam, przecież razem z Kuzmą, bo też podpisał lukratywny kontrakt, to co prawda Kuzma teraz, a Jordan Poole już wcześniej, ale Jordan Poole ma mistrzostwo z Warriors i teraz fajnie kontynuować sobie karierę w innych klubach. Tutaj może zostać All-Starem i wszystko przed nim, kto wie, może jak nie chce być w Waszyngtonie, to jeszcze gdzieś tam trafi, ale no w NBA to jest biznes i nie zawsze trafiasz tam, gdzie chcesz.
No, więc Wenbanyamy sobie już nie zobaczymy. Możemy oglądać innych debiutantów, na przykład Houston Rockets, fajnie wygląda ten z 21 pickiem, co został teraz wzięty w drafcie, bo Jabari Smith oczywiście drugoroczniak wygląda znakomicie, tak jak mówię, że ci wszyscy drugoroczniacy w Summer League wyglądają zupełnie inaczej niż ci młodzi zawodnicy, debiutanci, czy ci inni, którzy się nie mogą dostać do NBA, są już bardziej przygotowani zawodnicy. To jest ogromna różnica. Fajnie jest takie coś zobaczyć, bo naprawdę niektóre akcje są naprawdę... No Summer League jest ogólnie ciężką ligą do oglądania. Na początku sobie trochę poglądamy, a potem się to nudzi, więc ja już jestem zmęczony, obejrzałem sobie Wiktora, jego mecze i to mi trochę na teraz wystarczy. Thompson, Ausar Thompson, jak wiecie, kontuzjowany, nie wiemy, czy nam niby wróci za 2-3 tygodnie, miejmy nadzieję, więc tam się sporo dzieje z tymi zawodnikami, debiutantami w Summer League, wszystko można sobie obejrzeć i obczaić, jak to wygląda, ale to w ogóle nie ma związku z NBA, bo te mecze Summer League, bo przecież tam to jest zupełnie inny poziom i sezon to jest zupełnie inna bajka. Więc na razie możemy sobie oglądać po prostu to, jeśli jesteśmy bardzo głodni koszykówki na wyższym poziomie niż, nie wiem, europejska, no to chociaż to też nie jest wyższy poziom, bo na przykład taka Euroliga jest dużo lepiej się, na dużo wyższym poziomie niż takie Summer League. Summer League to jest najniższy poziom, jeśli chodzi o rozgrywkę NBA. Tutaj jeszcze taka fajna informacja, czy fajna, nie fajna, bo to też biznes, żeby było jeszcze więcej meczy. Turniej podczas sezonu to jest coś nowego wprowadza Adam Silver, ale tutaj bardzo fajne dwie zmiany są wprowadzone przez gubernatorów NBA i o nich tutaj jeszcze bym chciał powiedzieć. Pierwsza ze zmian tutaj mamy taką, że jeśli oczywiście ktoś zostaje złapany na flopie, mamy nową karę, za to jest faul techniczny, jeden rzut wolny. To jest fajna zmiana, bo za często było flopowanie NBA, trzeba było to ukrócić. Kolejną ze zmian jest taka, że trener, jeśli weźmie na przykład challenge i on będzie udany, to nie straci timeoutu i ten challenge będzie mógł powtórzyć, ale już wtedy timeout za ten drugi challenge, jeśli pierwszy się okaże udany, zostanie zabrany. Więc to są te dwie zmiany, które takie minimalne zmiany, ale one na pewno bardzo fajnie wpłyną tutaj na jeszcze na, żeby ta gra była bardziej płynna w NBA. Mam nadzieję, że też zmniejszymy później te ilości przerw, może kiedyś te ilości meczów, bo jednak 82 mecze to jest sporo. Cały czas jesteśmy przy tradycji, żeby tak było. Znaczy nie każdy, ale może lepiej jakby grali 60 meczy, jeśli jeszcze jest ten turniej w trakcie sezonu, a potem te dość mordercze często playoffy, więc bardzo dużo grają ci koszykarze meczy. Może to się kiedyś zmieni, ale na razie mamy 82 mecze, mamy turniej play-in, mamy turniej podczas sezonu, naprawdę coraz więcej tej koszykówki. Na razie mamy oczywiście wakacje i tylko Summer League, więc jeszcze musimy poczekać na trochę mecze na wyższym poziomie. Oczywiście niebawem wracam z kolejnymi materiałami. Na dziś to już będzie wszystko, jeśli chodzi o NBA, niebawem piłka nożna, ale nie tylko. Jeszcze raz się przypomnę o łapkach w górę, bo to naprawdę pomoże mi, żeby trafić do większej liczby osób. Bardzo dziękuję za obejrzenie.
Czekam na jakieś komentarze, wskazówki, żebyście mi tu powiedzieli, co powinienem tutaj zmienić. Dziękuję jeszcze raz. Widzimy się już wkrótce. Cześć.